Siemanko, ja jestem Kisiel, a to jest mój Lego Sejf. Jest fajny, tu jest kluczyk. Tak wygląda, tak, tak. Od góry, od góry tak wygląda. Od dołu. No więc jest fajny i naprawdę przydaje się. Dobra, a więc pierwsze zabezpieczenie to jest ściana. Odmontować. Trzeba włożyć kluczyk. Tak. Trzeba blokadę wyjąć do góry i w bok. Trzeba przekręcić kluczykiem. Zdjąć kolejną sztuczną ścianę i wyjąć sejf. Tak to wygląda właśnie. A teraz wystarczy to zamknąć. A więc trzeba najpierw to włożyć. Tak na to nasunąć. Tak. Tak zamknąć. Tak. Włożyć blokadę, co jest bardzo ważne. Tak. Zamknąć. Przesunąć. Wyjąć kluczyk. I okej. A więc ja już będę leciał i nara.